Siemanko. Co do wyciągania silnika, nie mam żurawia, więc nie mogę podnieść go do góry, dlatego planuję wysunąć go przez tą dziurę, w której zamontowana jest chłodnica. Żeby to zrobić, będę musiał przewiercić się przez spawy, które trzymają tą belkę i całą wymontować. Wtedy będę w stanie silnik po prostu wysunąć. Pierwszy raz w życiu demontowałem panele. Żeby to zrobić, trzeba rozwiercić spawy na dwóch złożonych ze sobą kawałkach stali. Idealnie przewiercamy się tylko przez pierwszą blachę. No oczywiście w drugiej zostaje ślad. Robiłem to pierwszy raz w życiu i tak poszło mi nie najgorzej. Niektóre udało mi się prawidłowo rozwiercić, niestety w niektórych przewierciłem się na wylot. To też jest kwestia tego, że nie mam odpowiedniego wiertła, które miałoby płaską końcówkę. Zazwyczaj wiertła do metalu są zakończone tak do szpica, więc w momencie, kiedy brzegi wiertła przewiercają się jeszcze przez pierwszy kawałek blachy, czubek, szpic już przewierca się przez drugi kawałek blachy.
Poza tym, no tu na wszystkich tych spawach blacha była już trochę skorodowana. Także niestety nie udało się tego zrobić idealnie. Spoko, wszystko naprawimy. Będę się tym martwił później. Teraz najważniejsze jest wyciągnięcie silnika. Zdemontowałem już tą górną belkę, także teoretycznie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyciągnąć silnik. Trzeba go tylko podnieść. Myślę, że nawet jeżeli poproszę kumpla o pomoc, to może to być i tak zbyt duży ciężar, żebyśmy go na barkach dźwigli, na belce takiej jak to. Dlatego zrobiłem jeszcze mały research na YouTubie i wymyśliłem, że zbuduję bramę. Zbuduję bramę, na której podniosę silnik do góry, a potem samochód wypchnę do tyłu. Silnik zostanie w powietrzu, opuszczę go na wózek.
Silnik 1, Johnny 0. Poległem wczoraj. <clears throat> Nie udało mi się go wyciągnąć. Problem polegał na tym, że mój podnośnik jest zbyt niski, żeby podnieść silnik na tyle wysoko, żeby przeszedł ponad tą dolną belką. Miałem nadzieję, że jak go postawię na czymś, na przykład na tej feldze, to będę w stanie podnieść silnik wyżej, ale ta powierzchnia jest zbyt mała, silnik się chwiał, nie byłem w stanie go wyżej podwiesić. W końcu się poddałem. Natomiast wymyśliłem inny sposób. Źle do tego podszedłem. Zamiast podnosić sam silnik, podniosę wyżej samochód razem z silnikiem. Wtedy podwiążę silnik, a następnie opuszczę samochód, zdemontuję jeszcze koła, żeby móc go opuścić jeszcze trochę niżej i wtedy powinno się udać. Muszę też wzmocnić górną belkę, dlatego że zaczęła się trochę wyginać pod ciężarem silnika. Ok, bierzmy się do pracy.